Witam ponownie na moim kanale. Oto tym, tym razem zrobiłem makaron tasiemki z sosem ze śmietany trzydziestoprocentowej z koperkiem i, i szynką smażoną. Tak oto wygląda ten obiad. Bardzo pyszny. Warto wypróbowania. Serdecznie polecam. A jak go zrobiłem, obejrzyjcie film. Przygotowałem sobie osiemdziesiąt gramów szynki w plasterkach. Pokroiłem je bardzo drobno na malutkie kawałeczki. W drobne kawałeczki, w ten sposób. Na patelnię wlałem troszkę oleju. Rozgrzałem olej i wrzuciłem szynkę na patelnię. I smażyłem do tej pory, aż przypomina bekon. Po usmażeniu przełożyłem to na durszlak i odcedziłem ten olej z szynki. Teraz szykuję ciasto na makaron. Użyłem do makaronu jedno całe jajko i jedno żółtko. Przesiałem mąkę, mąkę użyłem czterysta pięćdziesiąt. Najlepsze do, ma-, do makaronu jednak jest mąka krupczatka, ale ja użyłem zwykłej tortowej. Pół łyżeczki soli, troszeczkę roztopionego masła. Mąki użyłem czterysta gram. Wody użyłem sto dwadzieścia pięć mililitrów. Oczywiście jeszcze masło i jajko doszły do tego. Zamieszałem to ciasto i rozwałkowałem na dwa placki. Teraz przekładam to ciasto na stół i będę je wyrabiał. Obiad wyszedł pychotka. Wierzcie mi, przepis warty wypróbowania. I jak zau-, zauważycie w czasie filmu, nie dodałem żadnych przypraw, ani pieprzu, ani soli, nic. Po prostu cały smak został użyty z szynki smażonej, koperku i śmietany. Posypując te, te placki, rozwałkowuję bardzo cienko te, mm, makaron.
Teraz jeszcze dowałkuję. To było, y, placki były rozwałkowane na grubość jednego milimetra. Teraz potnę je w paseczki i użyję maszynki do makaronu. Miałem dwie opcje, albo zrobić drobny makaron, albo paseczki. Lecz zdecydowałem zrobić tasiemki, bo najlepiej to sos przylega do makaronu wtedy. I takie tasiemki ugotowałem. Do garnka wlałem wodę, dodałem łyżkę soli, troszeczkę oliwy i czekałem, aż się zagotuje woda. Wrzucając ten makaron, do, od chwili zagotowania gotowałem go około trzech do czterech minut. Ale nie tak, żeby był al dente, tylko musiałem go całkowicie ugotować. A jak sprawdzić, czy to jest całkowicie ugotowane, to zaraz zobaczycie, jak sprawdzam palcami. Odcedzam makaron, złapię palcami makaron, przycisnę opuszkami. Jeżeli się rozerwie, to znaczy, że jest ugotowany. Tu już gotuję drugi placek. Zaczynam szykować sos. sto pięćdziesiąt mililitrów wody. Dodałem cztery łyżki mąki. I to będzie zawiesina, którą, którą będę gotował, co spowoduje, że sos będzie bardziej, bardziej gęsty. Przelewam do garnka. Zaczy-, zaczynam go gotować.
Jak widać, żadnych grudek nie ma. On dopiero będzie gęstniał. Dobrą garść, garść yy, kopru. Potnę bardzo drobno, posiekam. To nada sos-, sosowi specyficzny smak i zapach. I teraz do tej zawiesiny dodaję koperek i dodam szynkę. Tak, aby się smaki i zapachy powiązały. Teraz dolewam osiemset mililitrów śmietany trzydziestoprocentowej. I teraz będę tak długo mieszał, aż wszystkie grudki mi się rozdzielą, że sos normalnie zgęstnieje i zredukuje. Ten sos wyszedł naprawdę wspaniały, bez, doda-, bez dodawania żadnych, y, y, żadnych ziół, pieprzu, soli. Cały smak uzyskany został z szynki smażonej i kop-, kopru. Wypróbujcie ten przepis, warty, warty powtórzenia. Jeżeli ugotujecie taki sos z makaronem, podzielcie się informacją w komentarzach. I jeżeli film Wam się podobał, proszę lajkuj, komentuj, udostępnij znajomym. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. I tak wygląda nasz obiad. Bardzo pyszny, wspaniały. I życzę smacznego.